Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do PEPCO i kolejny raz będzie się dużo działo w tym odcinku, ponieważ mamy nową zastawę, mamy nowe kosze na śmieci, takie potrójne otwieranie. Mamy też nową torebkę, która ma dodatek na karty bądź właśnie na jakieś takie karty sklepowe, bo logiczne, że nie będziemy tam wkładać kart bankomatowych, ale bardzo ładna czarna torebka. Też pokażę coś z kolekcji dla chłopców, dla panów, a zaczynam przegląd od tego cudownego kubka. To jest chyba jeden z ładniejszych kubków bajkowych. No i mamy teraz w tej kolekcji skarbonkę. Skarbonka też bardzo ładnie wykonana, ale to taka bardziej ozdobna, bo szkoda strzaskać później taką skarbonkę. Kosztuje 17 zł. Tak więc weźcie kawkę, usiądźcie wygodnie i oglądajcie do końca, bo naprawdę warto. A jak nie widziałyście ostatniego przeglądu z PEPCO, to naprawdę zapraszam Was tam bardzo serdecznie. Pokazały się nowe rzeczy z kolekcji, która będzie, z gazetki, która będzie 11 stycznia. Cudowne dodatki do kuchni, tam są bardzo przydatne, tanie rzeczy, tak więc będzie mi miło, jeżeli tam zajrzycie. I dziękuję ślicznie za wspaniałe komentarze, subskrypcje i łapeczki. Bardzo mi jest miło, naprawdę jesteście cudowni. Bardzo proszę, byście pod tym filmikiem również zostawili jakąś łapeczkę, komentarz, wtedy może polecieć do większej ilości osób, za co już Wam bardzo serdecznie dziękuję. No i jak widzicie, pokazał się już tutaj, widzę nowy kolor wazonika, ale jeszcze wcześniej zauważyłam taką fajną szkatułkę. Ona ma bardzo fajny tutaj wzór z góry. Zobaczcie, jak on wygląda. To jest drewniana szkatułka i kosztuje 20 zł i u góry macie jej wymiary. I tutaj nie widziałam tego wazonika, bardzo ładny, 20 zł z takiej kamionki. I zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Ma takie kropeczki nakrapiane, oczywiście czarne. I kochane, w dalszym ciągu są jeszcze wyprzedaże w PEPCO i tutaj macie tą ładną figurkę na 15 zł. Ona jest naprawdę cudowna. Tutaj jeszcze znalazłam ten kwiat, no on jest cudowny również. I teraz kosztuje 80 zł. Ma bardzo ładną białą donicę. No i świetny jest. Tutaj tego wcześniej nie widziałam, albo jakoś przeoczyłam. Bardzo fajne takie kwiaty, motylki. I tutaj to kosztuje 20 zł, podświetlany LEDem. Nowe osłonki na nóżkach, czarna, taka osłonka, 10 zł.
I kolejna nowość, mniejsza i większa donica na trzech nóżkach, cieniowana z brązu w beż. I tutaj ma takie ładne żebrowanie. Ta mniejsza kosztuje 16 zł, jej wymiary macie u góry. I większa, troszeczkę cięższa, ale bardzo fajnie wykonana, naprawdę. I ona jest taka śliska, jak tutaj patrzycie na ten wzór. 20 zł. Świece, świece. Mam tutaj fanki świec, tak więc za każdym razem będę pokazywać, choćby nic nie było, to przelecę przez te świece, żebyście mogły sobie zerknąć. Ale zobaczcie nowe kolory tych małych wazoników. One są no przepiękne, jak jakbyś taki woreczek chciała zawinąć kokardką. No piękne, naprawdę piękne. 6 zł i mamy nowy kolor fioletowy. I mam nową chyba świecę. Zobaczcie, jakie ładne opakowanie. I tutaj jest taki korek z góry, 20 zł. Ale sobie ją powącham. Zobaczymy, jak pachnie. Dwa knoty i już czuję fajny zapach. Naprawdę, no super. Ta świeczka jest bardzo fajna. I tutaj są takie duże świece. Nie wiem, czy one były pokazywane, ale tu mamy zapach truskawki. Przepięknie pachnie. I za taką dużą świecę zapłacicie 20 zł. Narzuty dla pani, która prosiła, i tutaj też jeszcze jakiś kocyk będzie gdzieś tam. 130 na 170, 50 zł, taki biały. Tu mam akurat koc. Tu są narzuty. I tu jest taka ładna narzutka z takimi frędzlami, 70 zł, 180 na 2. I obok ma również takie wzorki bardziej w kratę, 70 zł również 180 na 2 i też ma takie frędzelki. Tu mam inny wzór, 130 na 160, 40 zł i ona taki wchodzi w taki beż. Kurczę, ale jak tak patrzę na te narzuty, to naprawdę te w Biedronce, które wczoraj pokazywałam, to one są nie dość, że tańsze, to jeszcze naprawdę ładniejsze, więc jeżeli Pani jest zainteresowana tymi narzutami, to warto zerknąć tam do tej Biedronki, bo one są no świetnie wykonane.
Tutaj koc taki różowy. O, tutaj są jeszcze takie narzuty. Dobra, te są jeszcze też fajne. 2 na 2, 20 i kosztują 50 zł, czyli w Biedronce 60, ale chyba podobne wykonanie, jeżeli chodzi o materiał. Tak, 100% poliestru, tak więc tutaj są takie gładkie, jednolite, a tam mamy wzory, więc no tutaj, jeżeli Pani coś nie wpadnie w oko, to będę dalej szukać. Proszę tylko o komentarz. Do wyboru jest kolor szary, różowy i beżowy. I tu jeszcze jest taka narzuta, już ją ostatnio pokazywałam, ale przypomnę, 60 zł i też jest bardzo ładnie wykonana. I lecimy na nowości. Tutaj już kilka widzę. Osłonki, paterka, świeczki i lampa. Tak więc jeszcze tutaj znalazłam fajny dyfuzor. To jest tak, dyfuzor. I zobaczcie, jakie ma ładne opakowanie. W środek wkładamy, tutaj widzę takie, kurczę, to są jakby szklane i w środku jest ten wkład zapachowy. No ciekawe, 25 zł. I jest nowa lampa. Zobaczcie, jak ona wygląda. Super. Taka inna. I jeżeli lubicie właśnie taki styl, to ona będzie fajnie wyglądała na ścianie. Tak się prezentuje i kosztuje 35 zł. Mamy też nową drewnianą paterkę z takimi kwiatkami. Nawet fajnie wygląda. Ale cenowo to chyba za dużo. 35 zł. Wymiary u góry. I lecimy na świeczki. Bardzo ładne świece. Nowa kolekcja, kolor szary i różowy, kosztują 15 zł. Czas palenia to 24 godziny. I one mają naprawdę piękne, znaczy no świetne te przykrywki, bo możecie tak złapać, jak jakieś takie jogurciki, chyba danonki tak miały, z takimi łyżeczkami, od razu mi się tak jakoś skojarzyło. No i nie czułam zapachu, tak więc no tak one wyglądają. 25 godzin one się palą. Przepraszam.
I są również te osłonki buźki nowe, nakrapiane czarnymi kropeczkami. I co? I widzę, że ten wzór z powrotem wraca. Taka dosyć spora jest ta donica. Bardzo ładnie się błyszczy i kosztuje 20 zł. Te donice również są takie bardzo duże, nowe i ona kosztuje 35 zł. Jest na razie w kolorze zielonym. Jestem na tej nowej zastawie, nowej kolekcji. Uwielbiam, jak są na sklepach nowości. Ja od razu się tak cieszę, wiecie, że wiem, że będę mogła Wam pokazać. Tak więc zobaczcie, jakie piękne. Oczywiście to osobno tam kupicie i talerzyk, i ten kubeczek, ale ładnie to wygląda. Dobra, lecimy najpierw od tej nowości. Jest paterka drewniana, 4 szklane miseczki. Bardzo ładnie to wygląda. 35 zł. Te dzbanki były pokazane ostatnio, tak więc tylko na razie z daleka. Zielone i niebieskie ucho. No i mamy bardzo ładną paterkę. Zobaczcie, jaki ładny kształt, taki inny. Ma delikatny taki brąz na brzegach. I ta paterka 35 zł. One mają takie delikatne kropki na tych właśnie talerzykach, paterkach, miseczkach. Tu jest taki mniejszy deserowy talerzyk. 17 zł, średnica to 21 cm. No i tutaj jest też kolejna nowa zastawa, bo będą do tego miseczki, większe talerze. Na razie u mnie wjechały mały talerzyk i kubeczek. Można sobie tak nawet zrobić, jak teraz widzicie, jako komplet. 6 zł kubeczek i ten talerzyk deserowy 10 zł i średnica to 17 cm. I koniecznie napiszcie mi komentarz, jak Wam się podoba właśnie ta z kropeczkami nowa kolekcja. A teraz już zobaczcie, nowe kosze na pranie, to może być też na śmieci. Dla mnie chyba idealnie by się nadało na śmieci. Macie tutaj świetne właśnie, że możecie wrzucić sobie nie ściągając przykrywki, ale możecie też ją sobie podnieść, za chwileczkę Wam pokażę. I na razie jest tylko kolor szary. Koszt to 40 zł, więc jak na koszt to wcale nie jest dużo. I 25 litrów tutaj macie.
I właśnie ostatnio w Action pokazywałam Wam ten kosz metalowy składany, a mówiłam o tych właśnie malutkich, rewelacyjnych gadżetach do butów za 5 zł. Nowa torebka, zobaczcie, jak fajnie. Tutaj można sobie włożyć coś, jakieś karteczki czy jakieś karty do sklepu, no nie wiem, cokolwiek wsunąć. Piękna, czarna na zamek, 50 zł. I zaraz pokażę Wam środek. I jest kieszonka na zamek i taka luźniejsza, gdzie można wrzucić na przykład klucze. Tą torebeczkę kiedyś Wam pokazałam. Ona ma tutaj przewiązaną taką chustę, 45 zł, jest mniejsza i zaraz zobaczycie, jak ona wygląda. Też ma zameczek. I na sam koniec prawie jeszcze taka fajna piżamka, 25 zł z Toma Jerry'ego. Zobaczcie, jakie ona ma fajne te gadki, krótkie spodenki, koszuleczka, ale tutaj co mnie przyciągło, to te oczy Scooby-Doo. No te majtki są rewelacyjne, to są w sumie bokserki. Dwie sztuki i za ten zestaw, tutaj jest rozmiar 134 na 140, zapłacicie 20 zł, ale to jest nic, bo do tych majtek możecie kupić taką piżamkę. Tu są długie spodnie i taka bluzeczka. No ta kolekcja naprawdę im się udała, jest przepiękna zarówno dla dziewczynek, dla nas i dla właśnie chłopców. 35 zł ta koszula. Kochane, ja dziękuję bardzo Wam za oglądanie, za to, że jesteście, za to, że piszecie takie cudowne komentarze. Dzisiaj świeci słoneczko, fajna pogoda, za chwilkę lecę po kolejne nowości dla Was. Jeszcze dzisiaj wrzucę właśnie ciuszki obiecane. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia Wam życzę. Zobaczcie koniecznie te dwa przeglądy Action i Pepco. Tam są cudowne nowości, kochaniutkie. Tak więc jeszcze raz ściskam Was mocno. Dzięki, buzia, cześć, pa!